Na jakiej podstawie twierdzę, że letnia opona może sobie poradzić lepiej od zimowej w ujemnych temperaturach? Setki razy uczestniczyłem w track dayach jako instruktor. Na taki track day przyjeżdża kilkadziesiąt samochodów. W zimie połowa przyjeżdża na letnich oponach, połowa przyjeżdża na zimowych oponach. I jak zaczynają jeździć na czas, to okazuje się, że ci, którzy założyli opony zimowe, plują se w brodę, bo wszyscy szybciej jadą na letnie. Dlaczego tak jest? Oczywiście ktoś powie, że na torach jest opona rozgrzana i ta letnia opona, jak jeździ, to też ma 50 stopni i ona już lepiej trzyma od zimowej. A my przecież jeździmy nie po torach, tylko po drogach publicznych. I to sedno sprawy. Jeżeli ktoś ma ocieplany garaż, to od razu ta opona ma 20 stopni. Natomiast jak samochód stoi na mrozie, to trzeba pamiętać, że po 5 kilometrach ta opona już nie ma minus 5 stopni czy minus 10, tylko ma plus 5. I też, jeżeli nie będzie śniegu, będzie lepsza od zimowej. Jaki wniosek? Wniosek jest taki. Zmieniajmy opony na zimowe, bo letnia opona w ogóle sobie nie poradzi na zaśnieżonej jezdni. I drugi wniosek. Dostosujmy swój styl jazdy, kiedy mamy założone na samochodzie opony zimowe. Pamiętajcie, że letnia opona będzie zawsze się lepiej trochę zachowywać od zimowej na suchej nawierzchni, bez względu na temperaturę, a także jak jest plus 3 i leje, to też letnia będzie lepsza.